Jesteśmy na Dwernik Kamień Trail.
Słuchajcie, na trasę zabierzcie dużo wody, bo pomimo tego, że mamy bardzo często punkty, to prosiłbym, żebyście jednak lepiej nosić, jak się prosić, może tak powiem.
Ja startuję na 24 km, a reszta na 12, czyli pozostała ekipa. A w ekipie jest kto?
24. Powoli zawodników będziemy prosić już o ustawianie się za bramą Chronoteksu.
A w ekipie jest Bartek, Kasia i Ania.
A już w góry. Spokojnie na początku, bo tam jest duże przewyższenie od samego początku, więc zostawcie sobie siły na Kamień Dwernik, na górę, która jest tutaj naszym głównym sponsorem <laughs> tego biegu.
Pogoda jest piękna, grzeje w dyńkę naprawdę mocno. Będzie ciężko. Dostaniemy w kość. Chyba ty. Bartuś też dostanie w kość.
Prosiłbym powolutku o oczyszczenie trasy, tak samo tutaj startu dla zawodników.
Ja jestem lżejszy.
Zróbcie sobie miejsce i przechodźcie powolutku, bo mamy 3 minuty do startu, więc prosiłbym się powolutku ustawiać.
Popatrzcie, jaka pogoda, widzicie? Jaka pogoda? Żadnej chmurki. 27 stopni.
A ode mnie różnymi, patrzcie po tasiemkach, trasa jest bardzo dobrze, bardzo często oznaczona.
Aniu.
Nie będziecie mieli problemu, ale na pewno jeżeli się ktoś zamyśli, wiadomo, może się coś zdarzyć. Natomiast patrzcie to.
No jest z nami również postać niezwykła, która zna Bieszczady doskonale, która jest twarzą filmu Wataha, Bartłomiej Topa. Witamy bardzo gorąco i serdecznie w naszych skromnych progach.
Dzień dobry wszystkim. Kontynuując słowa pani sołtys, motywację macie wszyscy w sercach i żeby tę motywację <laughs> przenieść w nogi, żebyśmy mieli siłę, żebyście mieli siłę i energię do tego, żeby te biegi ukończyć. Ale mam nadzieję, że może mi się uda w przyszłym roku z wami też stanąć tutaj na starcie i pobiegniemy razem. Więc wszystkiego dobrego jeszcze raz, trzymajcie się razem, mimo że atmosfera jest bardzo, bardzo, bardzo gorąca. Dotrwajmy w biegu z zimną głową. Na razie, cześć, wszystkiego dobrego.
Uwaga, 10, 9, 8, wszyscy ze mną, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
7, 4, 3, 1, start!
Ruszyli zawodnicy dystans 24 km, który ciągnie się dzisiaj przez Beskidy Bocheńską, Holida, następnie Jawornik, Dwernik, Kamień Trail, na końcu jak co roku Tomasz Topa, który zabezpiecza, który z łącznością biegnie, dba o to, by ci wszyscy, którzy wyruszyli na tą trasę, bezpiecznie do nas wrócili na linię mety.
Piątka!
Muszę się patrzeć pod nogi, bo już na samym początku zahaczyłem o gałąź i o mało co. Dobra, zbiegamy. Za nami już 6. kilometr. Tak, przed nami 7. I lecimy po pięknych naszych Bieszczadach. No i na 8. kilometrze pomyłka. W złą stronę odbiłem. Zamiast się patrzeć na trasę, patrzyłem się na okoliczności przyrody i tak to się skończyło. Ale to było około 200 metrów w bok. Także nie ma tragedii. Już z powrotem na trasie i wybiegamy na pierwszy punkt odżywczy na 9. kilometrze. Opuszczamy bacówkę na przysłupie i lecimy dalej. No i niestety kawałek asfaltem. I kolejny punkt. Przed chwilą było 300 metrów rzeźni pod górę. To jeszcze nie koniec, zostało 100 metrów, ale myślę, że teraz już będzie troszkę lepiej. Dobrze, że w cieniu. Już coraz bliżej. Ale jest pięknie.
No i przed nami Dwernik. Jest ciężko, ale warto. Mamy to. Dwernik. Dzięki. Teraz tylko z górki. Hej. Dzięki, chłopak mały. Za doping. Dobra. A teraz już od razu wiatr w skrzydła. Jest. Pięknie. Patrzcie. Połoninki widać. I zbiegamy. Dobra, wyłączam dla bezpieczeństwa. 5,5 km do końca.
W takich okolicznościach kończy się bieg Dwernik Kamień. Bardzo trudny bieg. 6 km praktycznie wspinania się pod górę, potem 6 km całkiem ostrego zbiegu. Na dodatek dzisiaj w niesamowitych upałach. Ale końcówka jest urocza, przepiękna. Woda czyściutka, cieplutka. Nic tylko się schładzać. Czekam na Piotrka. Brawo! Ja tu jestem! Ja żona! Ja czekam!
Biegamy do potoka. Oj. Dzięki!
Ja jestem, czekam na ciebie całe życie!
Wiem, skarbie mój.
Dajesz, misiek! Teraz ciśnij!
Ciśnij.
Ciśnij! Jeszcze troszkę! Zostaniesz tam już.
Dzięki.
Z czasem 2 godziny 59 minut i 39 sekund ukończyła dystans 12 kilometrów. Nie wiem, czy jest to debiut, czy nie, ale jest to zadowolenie, jest zmęczenie. Brawa, serdeczne brawa. Kolejni zawodnicy przekraczają linię mety. Serdecznie gratulujemy. Gorące brawa. Oczywiście kurator Sumie z Żurawicy.